Moja dziewczyna po 2 latach związku zerwała ze mną i związała się z moim ojcem. Rodzina rozbita na dobre. Nie uwierzycie, co zrobiła osoba, którą uważałem za dom. Lena, 2 lata razem, wspólne poranki, plany na wakacje, rozmowy o mieszkaniu, a potem niedzielny obiad u rodziców. Mój ojciec od kilku miesięcy przechodził młodość 2.0. Krótka bomberka, sneakersy, slang z TikToka używany jak przyprawa do każdej rozmowy. Na urodziny mamy podarował jej kurs Jak zostać influencerem w 30 dni, tłumacząc, że zasięgi to przyszłość. Brzmiało absurdalnie, ale śmieliśmy się, żeby nie było przykro. Lena polubiła jego żarty. Twojemu tacie się chce, mówiła. Wiedziałem, że wymieniają się memami. Grupka rodzinna tłumaczyła. Pewnego dnia znalazłem w samochodzie ojca gumkę do włosów i zapach perfum, których nie znałem. U kolegi sprzątałem, usłyszałem. Uśmiech jak z reklamy pasty do zębów. Tydzień później Lena poprosiła o przerwę, żeby pomyśleć. Wróciła po 3 dniach z moim ojcem. Weszli razem na obiad, jakby przywieźli ciasto. Ojciec stanął prosto jak na apelu. Zanim powiesz cokolwiek, synu, prawda jest lepsza od kłamstwa. Kochamy się. Nóż zatrzymał się mamie nad sałatą. Dzwonek w telefonie zadzwonił akurat wtedy. Melodyjka happy brzmiała jak ironia. Nie pamiętam, co odpowiedziałem. Pamiętam tylko talerz, który stuknął o blat i rozsypane pestki granatu. Mama wyszła do sypialni. Ojciec zaczął wyjaśniać. Dojrzała miłość nie wyklucza niczego, życie jest krótkie. Brzmiał jak podcast, którego nikt nie prosił. Wieczorem Lena napisała, że to nie zdrada, tylko nowe otwarcie i że chciałaby, żebyśmy wszyscy byli dorośli. Odpisałem jednym zdaniem. Dorośli to też umieć nie ranić. Zablokowałem numer. W kolejnych dniach dowiedziałem się, że ojciec pomógł jej w pracy. Załatwił kontakt do klienta, obiecał wsparcie przy wynajmie, układ, emocje, cokolwiek. Nie miało to już znaczenia. Po miesiącu spakowałem resztę rzeczy z rodzinnego domu. Mama płakała cicho, jakby bała się, że łzy zrobią komuś przykrość. Zostały nam herbaty we dwoje i milczenie, które wreszcie przestało boleć. Rodzina rozpadła się bez krzyku. Po prostu w pewnym momencie każdy poszedł w swoją stronę. Ja wybrałem spokój i granice. Dziś mamy nowy stół, nowe klucze i zasadę. Jeśli ktoś używa słowa miłość, a w tle słychać kalkulator, to nie jest mój dom.